Stary dziad, rozumiesz?
Dobra.
Dobra, no cicho.
Od góry to ładujesz?
Tak, od dachu lecimy.
Będzie chyba na więcej, ale dobra.
Do boku, jebane.
Morda,
Klikasz tego. Nie klikasz tego dziwko.
Zobaczcie bazę na on, śmieciu.
Siostrę brata do tego
Góra.
Kurwa skrzata. Morda rolnik.
Nie klikasz tego dziwko.
Wiesz tam, co tam buchano? Rolnik.
Dziwko jebane.
Dziwko to jest wiesz co, nie?
Ej, na górze ktoś jest, na górze ktoś jest.
Do naszu.
Przed,
Zabił mnie!
Lagi mamy.
Leży.
Zaplantujcie, Zaplantujcie ta, co stoi.
Ale mam laga.
Po prostu uzbrojcie.
Jak on tam wbił? Jak on tam wbił?
Od góry, od góry.
Plantuj szaman, plantuj ją.
Uzbrojcie ją i niech wypika sama.
No, co za szamana, niech pika. Ale już nie?
Ale lagi są, kurwa.
No, są lagi chuj. Prawda.
Wypatrzcie.
Tu jest, tu jest, tu, na piksel. Jest tu.
No.
Kurwa, lagi pierdolone, jak się strzela.
No.
Ej, skaczę wam. Skoczył tam.
I'm.
I'm skoczył.
Chodź.
Nie żyje.
A ja
Kicia, chodź, Kicia, chodź.
Drzwi, drzwi, las drzwi, las drzwi.
Ej, drzwi mamy, chodźcie, kurwa, las drzwi. Las drzwi do TPM-u.
Ej, Tu jest
Szybko. Na fejka, na fejka. Kicia, wchodź od razu. Zabijaj i wchodź.
O tak, kurwa, kaceka.
Defuj.
Leży, co jest?
FL i na plecy.
Ostatni.
Defuj!
Kurwa, nie zdążyłem.
Chodźcie, wchodźcie, wchodźcie.
Ajmy i FL razem.
Ja
Ale dym.
Są skrzynki, ale nie ma totemu.
Tak, mamy skrzynki.
Dobra,
Uwaga, bo plecy macie, oni
Chill, chill, chill.
Ej, jak...
Trzeba wyjebać, zanim ajmy wlecą wszyscy. Kurwy jebane. Ajmy jak wlecą w 10.
Kurwa.
Ej, skoczył ktoś.
Ja.
Chodzimy do środka, ej.
Musimy mieć ten.
Ej, ajmy nas nie biją.
Mam drzwi, kurwa. Zamurowali, zamurowali, zamurowali.
Zamurowali, no. Chodź ty, Hira.
Miałem drzwi, no. Okay.
Ej, przejdźcie, przejdźcie, przejdźcie tam.
Chodzę już.
Ty zabił mnie! Jasper, kurwa!
Jestem, jestem.
Ty, dobra.
Ja.
Uciekajcie, bo wyjebie.
Wyjebie. Teraz, teraz, teraz.
Dobra, szybko wbijcie, wbijajcie, wbijajcie.
Schowki klepią.
Aim leży.
Nie no, ile ich kurwa tu jest typa?
Chodźcie, bo tam totem już jest.
Góra, góra.
Wszyscy ajmy, nie?
Zabij go, kurwa! Boją się nie sławi od nas, zajebiście.
Kurwa.
Bejć już leży.
Leży, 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 aim. Chodzimy do środka, ej.
Plecy.
Ej.
Polaków, jebany. O Polsce.
Zajebani.
Ej, a co z tym
Nie żyje, nie żyje, lagi są.
Red na plecach. Uciekają.
Dobra.
Kurwa, jakie lagi są.
To ucieka.
Łukasz murować idzie, Łukasz murować idzie.
Wychodźcie, kurwa, nie wiem.
Ja pierdolę.
Muruję.
No
Nie muruję.
Ej, od góry
No jak oni kurwa tylko nas biją, kurwa!
Weźcie nagrywajcie, bo my przecież też nie mogą grać za Felana.
To Hira nagrywa.
Nie nagrywam cały czas, co to jest?
Kurwa.
Kuba, nie.
Sojusz jebany.
Sojusz, zajebiście w chuj.
Łukasz zamurował połowę maina, nie? Już po chuj.
Nie dostaną bana, bo tam wiecie o co chodzi.
Serw jest spierdolony. Lagi w chuj są.
Pikają nas, pikają nas.
Cekę na odro walą.
Odro nam pikają.
No, zajebiście. Mówiłem.
Drzwi nam pikają.
No.
Oj, poszło.
Tak jest na jakieś
Kurwa, kurwa, poszło drzwi.
Ja to już pierdolę, kurwa, ten
Jebać ten serwer.
wypierdalaj.
Ja wypierdalam.
Zamknąłem drzwi, zamknąłem drzwi.
Za ten.
Ja nie wziął, bo ja napisałem ja.
Kasia wypierdala, bo auto nie mogę przywrócić.
Chuj, ostatni raz.
Odra bieg, ogień, kurwa, taka na bramę.
Kurwa, weźcie tego dzika.
Gdzie, gdzie?
Matę jebana.
Odro trzeba zbudować.
Mamy odro zajebiste, dobra.
Nie ma szaman.
Kurwa,
Jestem tu.
To chodźmy.
Odro buduję.
Totem mamy postawić.
Nie pikajcie kurwa tam! Ja tu mam wejście!
On ma wejście.
Gdzie? Pedale jebany.
Tu, a jest tutaj, chodźcie, tu jest, tu jest.
To jest chuj, nie?
On ma odro nawet zbudowane.
Dobra, to czemu nic nie mówisz?
No mówiłem kurwa. I tu mam wejście.
No dawaj.
Ej, weźcie, wybudujcie jeszcze dla aut.
Ceki bierz i pikaj.
Kto ma ceki?
Dawaj, bierz ceki.
Ceki.
A ammo macie?
Sądźcie się, kurwa.
Dajcie szamana.
Kicia, kurwa, dalej.
Wypierdalać odro chcę, kurwa.
No no idź Kicia i Kasia, dalej.
To było jebane, kurwa.
Szaman ceki weź.
Mam.
A nie wiem gdzie kto ma.
Szaman wypikał.
Ja mam, chodź ci dam szaman.
Nie ma ich w bazie, szybko.
Gdzie jesteś?
Odro im pikaj pierwszy.
Gdzie jesteś? To ty?
Z tyłu.
Pierw odro i potem w main.
Tygrys, trzymaj dychę na razie.
To on tutaj jest, dawaj,
Ja mam piątkę.
Odro,
Dawaj, dawaj te szmaty, dawaj.
Nie, to wczoraj myśmy pikali.
Ale cicho, nie czytać, wypierdolę.
No, cicho, cicho. Szaman musi solo.
Cicho, cicho, cicho.
Tylko nie rób tu bokiem. Idź tu prosto, tu.
Lubię, chodź na
Cicho, jak lubi, cicho.
Ej, Krupson.
Lubię, chodź na chwilę.
No,
Co?
Czwartek jadę do Niemiec.
Chodź, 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 chodź na zewnątrz.
No.
Jadą.
Nie.
Już auto zajebali.
Czemu?
Na 4 dni jadę.
Czemu?
Dobra, idźcie sobie pogadać tam, ja pierdolę, bo tu.
Płytki.
Z wujkiem?
Szamanowi auto już zajebali.
A czemu, a co wujek ci powiedział, że do Niemiec?
Kurwa. O Niemcach jutro sobie porozmawiacie.
Szaman, weź tu piknij, to pójdzie ten klapa.
Daj trochę cek, szaman, ja to zrobię podwójne, daj trochę cek.
Masz, Krupsa masz. Piątkę masz.
A tu drugie odro mają chyba.
Ja ci rzucę zaraz.
Dawaj.
Nie mam więcej.
Ja ci zaraz rzucę.
Pikaj, pikaj na ściankę.
Co zrobię? Jadą!
Jadą, do.
Cicho.
Jadą!
Ogar, ogar.
Usuwaj się tym szamanem.
Go.
Patrz, kurwa! Mistrz!
No szaman to umie pikać.
No nie.
Dawaj, dawaj.
Szybko odro klepać, szybko odro klepać, kit buduj.
Nie mogę, bo trzeba defować ceki. To nie defuj mi.
Ty nie patrz kurwa.
Weź ten.
Totem, szaman.
Totem klep, debilu. Ja mam kit buduj.
Klep już Kicia, klep. Jestem.
No idziesz tym kicią.
Tam nie ma.
Ile tu jest schowków w skale?
Dobra, defujemy te ceki?
Klepcie.
Kit buduj.
Chyba ja defuję to.
Kurwa, chyba.
Mamy nowy.
Kurwa, tu.
O.
Ej, dajcie mi to nagrać, dajcie mi to nagrać. Otwórzcie nam totem.
Nagraj Hira, dajcie Hirze nagrać.
Opuśćcie, opuśćcie.
Totem.
Klan totem.
Dajcie Hirze nagrać. Chodź tu Hira, nagrywaj. Deseków nagraj.
Ej, bo pchać się, kurwa.
Szybko. Ośmieszysz się deseków.
Zamknij mordę, stary dziadzie.
Dawaj, dawaj.
Gdzie jest, gdzie jest? Które?
Tam, skrzynka za totemem w skale.
Wow!
Łale!
Nie widzę, bo mi kurwa Zeko wypierdalaj tym Azekiem.
A Zeko wyjdź, Hirze.